Bliźniaki syjamskie. To nie są opieńki, ale... Ale tu zobaczcie. Schował się. Piękny, co? dwadzieścia minut w lesie. I proszę. Jedno miejsce. Witam was w kolejnym odcinku. Razem ze mną Mafijka. Mafijka. O. Tak średnio chce być nagrywana. Jej to nie pasuje. Jesteśmy w lesie. Słuchajcie. Dębowym. Dzisiaj będziemy szukać prawusów. Prawusy szukam z reguły w zagajnikach młodych. Uważam, że najwięcej prawusów znajdziemy właśnie w młodym lesie, jak w starym. Chociaż mogę się mylić, pewnie to jest zależne od deszczu. Natomiast tego deszczu nie było. Ostatnio było tylko trochę go. Za to przymrozek. Mamy pierwszy przymrozek, więc zobaczymy, co z tego będzie. Póki co dwie sztuki znalezione. Jedną sztukę znalazłem ja w całości, drugą mafia połamała. Ale różnica między innym grzybiarzem a mafią jest taka, że mafia się z chęcią ze mną podzieli. Eee, tędy będę się przebijał. Chyba przejdę tędy, bo chciałbym tego pierwszego młodniaka zahaczyć. On tutaj jest za siatką, ale z tamtej strony można w niego śmiało wejść. I tego pierwszego młodniaka to są graby z reguły. Sadzone są graby, trochę choinek, chujanek <laughs> i, yy, i dęby. Także wbijamy się do takiego lasu. Pokażę wam, jak to mniej więcej rośnie. Mam nadzieję, że będzie dużo grzyba, a ja mam mnóstwo dzisiaj czasu, więc trochę pochodzimy. Co za tym idzie, chciałbym e, nowych ludzi serdecznie z Mafijką pozdrowić. Dziękuję, że wybraliście ten kanał. Dosyć dużo subskrybentów przybyło, dużo wyświetleń. Dzięki bardzo, żeby mi pomóc, to zostaw jakiś komentarz, gdzie ty zbierasz prawdziwki, bo jestem tego cholernie ciekaw. Czy tylko tak w młodniakach? Ja mam tylko doświadczenie, że w młodniakach. Nie mam takiego doświadczenia, żeby gdzie indziej były. I co? Zaczynamy zabawę. Mamy pięknego pierwszego prawuska na cienkiej nóżce. O, tu jest drugi i trzeci. No to takie szukanie mniej więcej. Widzicie tutaj kolejne. O, wam pokażę. O, o, ale ładne, twarde. Trochę pewnie przymarzły. Chociaż w tej trawie to tak nie za bardzo. Pięknie. To jest takie zbieranie ich, nie? W takich młodniakach, ale to tak na skraju jest tego. Tutaj jest kolejny. Zobaczcie chyba. Albo maślak. Maślak chyba. No ale dobra. No to takie szukanie jest. Trzy ładne sztuki. Zaraz je zetniemy, zobaczymy. I co? Tak to wygląda. Zdrowiutkie. Zdrowiuteńkie. Elegancko.
Także co, szukamy dalej, latamy tutaj. Takie patrzcie tematy. Młody las dębowy. Mamy kolejne. Tu jest jeden taki dosyć pogryziony. I tam widzę następnego przy drzewie. Też taki bardzo pogryziony. No ale zobaczymy, może coś więcej się tu trafi. I takie to szukanie w takim lesie często, no. Są. Młodniaczek, żeby nie było. I mamy kolejny. I tam następny. Piękne dwa. Tak patrzałem, żeby tu były następne, ale nie ma. Trochę chodzenia tu jest. I można tu nieźle się nachapać. Tam widzę, że ktoś bardzo dużą nuchę uciął. Także no pochodzimy trochę, popatrzymy. Bliźniaki syjamskie też się zdarzają często w grzybkach. Tam widzę kolejnego. Zobaczcie. Czekajcie, przejdziemy się. Bo tutaj jednego chapłem. I tutaj jest tak, kolejny. I tam kolejny. To już jest sześć. Tam widzę kolejny, siódmy. Sześć w jednym miejscu, siedem w jednym miejscu. Jestem ciekaw, ile tu znajdę. Tam widzę kolejnego. Jakie jaja. Piękne zbieranie. Tak to lubię. Tak to lubię. I widzicie, taki zagajniczek. Młodniak, ja na to mówię zawsze młodniaki. I pełno grzyba. Piękny temat. Tu dosłownie kawałek dalej kolejne dwa. Czyli już podjeżdżamy prawie po, po dziesięć sztuk. Zobaczcie. O. Kurde, trochę będę rzucał kamerą. O, tu kolejny. I to takie, mówię, takie zbieranie. Jak wysypię go w takim zagajniczku. Mafia, nie rób, zostaw. O, cholerny mały gałęziożerca. Jak wysypię go w takim zagajniczku, to jest go mnóstwo. Tu jest chyba kolejny. No tak ten liść wygląda. Nie, oszukał mnie. A to złoczyńca. Także widzicie, to takie zbieranie. Cały czas się nachylam i już jestem zmęczony. A jeszcze przede mną sześć takich zagajników. Jestem dopiero w pierwszym. Masakra. Piękna sprawa. Zobaczcie, jak on wygląda, jakie kolory ma. Tam jest następny. Patrzcie. Zobaczcie. Z tamtej strony byłem, ale on mi się schował za tym krzaczkiem. No i kurde, mamy tutaj już dwanaście sztuk. Piękna sprawa. dwadzieścia minut w lesie. To jest w pełni dowód na to, że warto takie młodniaki odwiedzać. Ogólnie znalazłem mnóstwo nóżek. Ktoś tutaj już chodził po tej miejscówce. Ale tu zobaczcie. Schował się. Zobaczcie. Wyjątkowo piękny. Zobaczcie tego. O!
Jaki okaz. Jaka nucha, jaki trzon. Piękny temat. O to chodzi, o to chodzi. Coś takiego mnie cieszy. Dobra, tniemy go. Tutaj widać, ktoś ścinał nóżkę i tam. Tam, dosłownie tutaj kawałeczek tu znalazłem te giganty i jeszcze pięć, cztery inne, cztery chyba inne, no cztery inne. I tu jeszcze dwa kolejne. Tutaj miałem e, sześć sztuk łącznie. Tam, gdzie są największe chaszcze, musicie wchodzić. Jeśli oczywiście możecie, no bo pewnie tutaj na kanale są osoby starsze, więc przykro mi, ale bra- bierzcie wnuki na, na ten, na, bierzcie wnuki, bierzcie rodzinę na grzybobranie i możecie taki las do cła wyczyścić. Zobaczcie. Kurde, z trzydzieści minut jestem. Przypomniały mi, że tutaj jesienią, taką późniejszą, jak dobrze popada, to są też i one. Opnie. To nie są opieńki, ale, ale są też opieńki. Przy każdym prawie pniaku coś tu rośnie. No nic. Pomału będę stąd uciekał. Szedł do następnego lasu. O, w dupę. Ceglastopory. Zobaczcie, tego nigdy nie znalazłem. Nie miałem gdzie. Z reguły one występują w, gdzieś w południu Polski. Tutaj ja nigdy nie znalazłem. Może ktoś z was znalazł. Ja nigdy nie znalazłem. Kurde, jak się cieszę. Na razie go nie ucinam, zrobię jeszcze shortsa. Ale ledwo siedzi. Ledwo siedzi, zobaczcie, ale coś tam siedzi. Na shortcie go będę wyrywał. I teraz tak, jeden mały lasek. Cyk. Pół wiadra piętnastolitrowego. To jest ten lasek. No wam powiem, że to nie wiem, ma osiemdziesiąt arów. Y osiemdziesiąt arów, tak chyba to się mówi. Nie, zero przecinek osiem ara chyba, tak to się mówi, no. osiemset metrów kwadratowych. Max mają te laski. Może, może e, koło tysiąca, tysiąca pięćset niektóre. I to wszystko. A można w nich się nachapać tak, że głowa boli. Wpadamy w kolejny taki lasek. Zobaczymy, co przyniesie. <laughs> Ceglastopory. Ja już jestem szczęśliwy, już jestem spełnionym grzybiarzem. Kurde, nie widziałem tego grzyba nigdy tutaj. Nigdy. Znam doskonale, wszystkim zazdrościłem. Ludzie robią sobie taki e, temat, że e, wypisują na gąbce datę jego, bo on bardzo szybko sinieje, nie? Jego gąbka bardzo szybko sinieje, ta gąbeczka. Nigdy go nie znalazłem. I kurde tutaj. I mam okazję go posmakować. Ja go w masło wrzucę. Petarda. <laughs> W drugim lesie już mówię, nie będzie nic.
A tu kurde, jednak coś tam się znajdzie chyba, nie? Pojedyncze jakieś tam sztuki. Jestem ciekaw, czy dużo ich tutaj trafię. No zobaczymy. Pochodzimy, zobaczymy. Ale tu szału nie będzie. Coś tak czuję. Ale o, tam się pod liściem, zobaczcie, schował. Trzeba z każdej strony patrzeć. Jest ich mnóstwo. Tutaj mamy pięć sztuk. Sześć. Sześć sztuk. No, kosimy dalej. <laughs> Jednak się pomyliłem, było siedem. <laughs> No ale to jest takie podnoszenie, patrzcie, tu i tu może być grzyb na przykład, nie? Więc kubki też trzeba podnosić. <laughs> Ta kania mi przyciągnęła wzrok i chciałem iść do niej. Nie wiem po co, bo w sumie nie zabieram. Ale chciałem do niej iść i zobaczyć. Kolejna piękna sztuka. No, poszukam tutaj. Może gdzieś tu będzie następny. Ale chyba niestety pojedyncza sztuka. Ale za to konkretna. Konkret. Konkret, konkret. Kolejny zagajnik, tylko osiem sztuk. Ale w nim było już ostatnio słabo. Wchodzę do następnego, a przede mną jeszcze pięć takich zagajników. Więc może coś się więcej trafi. Już udekorowany jestem. Także czapeczka świecąca, bo w takich zagajnikach możecie dostać kulkę. <laughs> Więc przezor, przezorny zawsze ubezpieczony. Wbijamy w kolejne, jak widzicie. I tyle. I tak do wyczerpania zapasów. <laughs> One też się trafiają. I to dosyć często w takich skupowiskach. Takich, kurczę, po trzy cztery sztuki. Pięknie, do octu jak znalazł. Jednego tego namierzyłem, potem patrzę, taka kupeczka liści. O, piękny, biały. Uwielbiam je. A one są białe bez słońca. I tam jest kolejny, taki ciemny. No tak się chodzi, widzicie. Palestyna i Kuwait, Laos dosłownie. Kolejne bliźniaki w tym zagajniku. I tu jeszcze jeden. Piękny. Trochę go pokrzywiło chłopa. Ale zobaczcie. Tak to ja mogę szukać. Patrzcie. Tego jak się schował. Komandos. Tam jest następny. Widzicie go? Aż się świeci. A tu kolejny komandos. O. Ale one są zdrowe wszystkie. Ale będzie mięsiwa. Konkret temat. Tamten jaki ładny, jak świeci w słoneczku. Jestem ciekaw, ile tu jeszcze znajdę. Zobaczcie tego białasa.
Bialuteńki. Piękny. I tak co chwila. O, siup następny. Kolejny. Za nim jeszcze jeden. No, ciekaw jestem, ile tu jeszcze wyciągnę. Tam jest jeszcze jeden. O, nagramy i tak muszę tu wejść. Kolejny. I tak, kurczę, do wyczerpania zapasów. Tam jest jeszcze jeden. Tam jest kolejny. Zobaczcie, tam jest kolejny. Tu jeszcze jeden. Trzeba się tu troszkę poczołgać, ale się chyba opłaca. <laughs> I proszę, jedno miejsce. Piękne, co? O, i kundel. Czasem i w takich liściach, zobaczcie, są piękne prawusy. <laughs> W takich haszczurach. Piękny temat. Kolejne dwa. Raz i tam dalej dwa. I tam jest trzeci, ale tamten jest grabowy. I ten jest jeszcze taka mieszanina. A ja około czterdzieści sztuk w jednym miejscu. I wam powiem, to zaczyna ważyć. To zaczyna ważyć. Ktoś powinien tu taki checkpoint zrobić. <laughs> Coś takiego. Przechodzę tymi młodniaczkami. Delikatnie, żeby nic nie uszkodzić i idę do kolejnego. Kolejny. Kolejne ceglastopore. O, proszę. Ceglastopory. O, proszę. I tu. Proszę. Kolejne. Kurde, nawet nie wiecie, jak się cieszę na nie. Że się tu pojawiają. Może się pojawiały, nie wiem. Piszcie, czy w Kujawsko-Pomorskim wam się pojawiały. Piękny temat. W tym było słabiutko. Tu jest kolejny. Tutaj też jeszcze jeden. Może do tego też wejdę zaraz. Tylko ten jest gęstszy. Ale był ceglastopory. A to mnie cieszy. Wiadro prawie pełne. Dobrze jest. <laughs> Zaraz tu wbijamy. I tu. Zbyt jałowy ten lasek. Ogólnie jedną sztukę na razie mam. Ale piękną, grubą nuchę ma. Jedną sztukę tylko. I to wszystko. Obeszłem go całego dookoła. Obszedłem. I tyle. Dobra. Spadamy.
Zobaczcie, jest gdzie przykucnąć. Pięknie, co? <laughs> Idziemy szukać dalej, tam widzę kolejny. Nie byłem tam nigdy. Tam jest taki większy. Kurde, no pięknie. Słońce mnie oślepia, więc mogę tym palcem pokazywać tak nierealnie, ale to się ciągnie aż tam, tam. Także wiadra mi zabraknie. O! Kania. <laughs> Tu się wszystko trafia. Piękna sprawa. Teraz sobie pochodzę trochę górami i dolinami. <laughs> To już nie jest taki młody zagajnik, ale grzyby posiada i to przepiękne. Zobaczcie. O. Także dwa piękne pięknisie wycinam i lecim dalej. Dla celi poznawczych zerwiemy go i wam pokażę. Słuchajcie, on puszcza takie białe mleko i od góry jest trochę podobny do rydza. Natomiast to nie jest rydz. Zostawimy go tutaj, go przełamię i rozrzucę zarodniki i tyle. Nie róbcie tak, ale ja wam pokazuję, żeby nie było potem, bo mi piszecie, że się boicie rydza. Idzie go bardzo łatwo odróżnić. Jeden ma białe mleczko. Jest, są bardzo dwa podobne. Jeden ma białe mleczko, drugi ma właśnie pomarańczowe, ładne mleczko. Ale piękny grzyb. Nie wiem, co to jest. Tutaj był uszkodzony. W ogóle jest zamarznięty. Nie wiem, co to jest. Na rycerzyka nie wygląda. Zobaczcie, tu od spodu. O. Nie wygląda na rycerzyka. Rycerzyk ma taki purpuru, no to znaczy taki czerwieni trochę. Nie wiem, co to za grzyb. Tu jeszcze taki jeden. No ale nie będę tego sprawdzał zbytnio. Liczę na was. Chętnie w komentarzu napiszcie, co to jest. Znalazłem lasek, nawet nie wiedziałem o jego istnieniu. No ale okej, ma grzyby. Piękne grzyby. Grube nuchy. O, tu jeszcze widziałem. Tu. No i jeszcze pewnie coś tu znajdę. Zaraz wynajdę. Piękne borowiki brunatne. I jeden prawdziwek. Wleciał tam w trawie był. Piękny temat. Tu jest pierwszy zagajnik. Tędy przyszliśmy. I tutaj dosłownie pod samymi nogami rósł on. Więc wejdę w ten wycięty i pójdziemy jeszcze tam. Tam ponoć jest jeszcze jeden, więc zobaczymy.
Patrzcie, jaki borowik. O, o. Przepiękny. Jaki trzon ma. Konkretny. To nie wszystko. Zawsze szukajcie drugiego. A drugi sobie poszedł od braciszka trochę dalej. O! O. Zobaczcie. Ale jest. Jest. Tu już nic nie widać. Nic nie widać. Kamerą jak zawsze majtam. Ale dzisiaj hardkorowy dzień. O! Jeszcze zobaczcie. Proszę. Proszę. Te też się obraziły na braci. <laughs> O! Cyk. Jakie piękne, patrzcie. <laughs> Jeszcze tu coś będzie? O! Zobaczcie. Ładnie to wygląda. Nie powiem, że nie. O! Jeden z ostatnich. Ostatni lasek zahaczam. Też taka wycinka. A mimo tego sobie świetnie poradził, rośnie. Zobaczcie. Może nie ma najgrubszej nóżki z nich wszystkich, ale za to chyba najbardziej odważny. O tym mówię. Las wykoszony, a borowik brunatny stoi. Myśmy tu byli umówieni, nie? Dobra. Zawijam cię. Jest co targać trochę. Niech mi barek odpocznie, tak mi się lepiej trochę niesie, jak się przytulę do niego. Tylko muszę uważać, żeby się nie wysypały. Jest co targać, kurde. siedemnastolitrowe wiadro. Kurde. <laughs> Co ja z tym zrobię? Ale zrobię coś. Sorry, musiałem poprawić. Ale coś już ja zrobię, wykombinuję. Już nie takie rzeczy się robiło, ale jeszcze nie kończę. Jeszcze jeden lasek. Jak będą przymrozki, to potem będę se pluł w mordę, że nie zrobiłem tego kilometra więcej. <laughs> Dobra. Zaraz wbijamy. Jeszcze może coś znajdę. A, na pewno coś znajdę. To jest ten pierwszy lasek, ale nie dawało mi spokoju, że nie obszedłem go od dołu. No i proszę. Tam kolejne. Jeszcze tam widzę jednego dalej. Także zaraz tutaj nahukamy znowu. <laughs> Tu przed chwilką skrobałem to miejsce. Przyniosłem sobie tamtego jednego. A tam teraz tak. O, żeby nie uszkodzić. Chapiemy. Razem ze mną będziemy zbierać. Tutaj nóżki ktoś kroił. Już tutaj jest, jest kaliber. Zobaczcie. Cyk, cyk.
Cyk. O. I tak można tutaj chlastać. Piękny, co? <laughs> Kolejne ominięte przeze mnie i przez nich. Ja się nie poddaję, jeszcze obrzeżem pójdę. No i patrzcie, co można spotkać na swojej drodze. O, już na obrzeżu. Piękny, co? Całe wiadro grzybów. I wszystko, prawdziwki, borowiki i ceglospory. Jeśli film Ci się przydał, to koniecznie polub. A ja idę wymyśleć coś z tym. A raz tam parę się rzeczy porobi. Pozdrawiam serdecznie i życzę Wam jak najlepiej i do zobaczenia na YouTube. Pozdro.